Trzecia mapa finału Winners Bracket pomiędzy Sliverem, którego właśnie widzimy na ekranie, a PGSChrisem. Niestety na razie nie mamy dobrych wieści. Nasz zawodnik przegrywa 0-2. No i nie wytoczył jeszcze swojego najcięższego działa, czyli Autopolis. To jest Willow Springs, trasa krótka B. No i powiemy krótko, tę mapę Chris wygrać musi, jeżeli chce myśleć jeszcze o bezpośrednim awansie do finału. Samsung Euro Championship to jest mapa, która może zadecydować, więc trzymajmy mocno kciuki za to, żeby tym razem Chris pojechał bezbłędnie, perfekcyjnie, tak jak nas do tego przyzwyczaił, do boju Krzychu. Już rozpoczęli, znowu Krzysiek używa nitro na starcie. No nie wiem, czy nie lepiej byłoby zachować jednak tego nosa troszeczkę na końcówki. Znów Krzysiek jest wyraźnie szybszy na początku. Ten tor jest bardzo krótki, bardzo wąski, bardzo dużo jest tu miejsc do wyprzedzania, okazji do błędu. Kilka trudnych miejsc, no i naprawdę bardzo będą się tu liczyć nerwy, koncentracja i ta chwila nieuwagi, która zdecydowała, że Chris przegrał poprzednią mapę. Oby się tutaj nic takiego nie zdarzyło. Na razie Krzysiek zbliża się do tego takiego przeskoku, że tak to określę, bodaj najbardziej takiego przypadkowego miejsca na tej mapie, no ale poradził sobie bez problemu. Dobrze wyszedł z tych zakrętów. Jedzie równo, jedzie ostro, agresywnie i co najważniejsze bez błędu, ale to jest tylko pół sekundy, dlatego że na tym poziomie w Need for Speed Pro Street nie ma większych różnic. Jest tylko ta jedna prosta, ten jeden moment, w którym można wyraźnie draftować. Sliver jeszcze nie draftuje. Krzysiek ma wciąż te pół sekundy przewagi. Zastanawiam się, czy gracz z Niemiec wykorzystał już nitro, czy też zachował je na późniejszy moment wyścigu. To jest bardziej prawdopodobne, ponieważ Krzysiek, używając nitro na początku, dał mu okazję do draftowania. I zobaczymy, jak się ten wyścig ułoży. Drugie okrążenie, Krzysiek wciąż na prowadzeniu o te pół sekundy. Te pół sekundy, które mogą okazać się bezcenne. I teraz ten przeskok. Sliver jest tuż za Krzychem. Krzysiek popełnia delikatny błąd, ale to jest jeszcze za mało. Jeszcze Sliver nie zdecydował się na atak. W tym miejscu widzimy teraz Niemiec popełnił jakiś błąd. Różnica się zwiększyła do około 1,5 sekundy. No i teraz Krzysiek musi to wykorzystać. Musi pojechać naprawdę na maksa, dać z siebie wszystko, aby kolejnym okrążeniem rozstrzygnąć losy tego wyścigu, bo teraz to Sliver musi jechać totalnie na maksa, musi zaryzykować, musi użyć wszystkich swoich możliwości, całego skupienia, aby tę przewagę odrobić. Teraz wydraftował, widzimy sporo już od Krzycha. Ta różnica się zmniejszyła do 0,7 sekundy. Widzimy, jaka jest potęga draftingu, ale znów Sliver popełnił chyba jakiś niewielki błąd.
Jest zmuszony naprawdę do jazdy agresywnej, do jazdy ostrej, do jazdy na maksa i znów przeskok za chwilę. Krzysiek bez błędu, perfekcyjnie to teraz zrobił. Sliver chyba tam jakoś delikatnie zahaczył o ścianę, dlatego że ta różnica znów minimalnie się zwiększyła. Sekunda i 7 dziesiątych. Wjeżdżamy na czwarte okrążenie. Chris jest z przodu, Sliver za nim. No tak, Sliver z całą pewnością popełnił błąd, dlatego że ta różnica teraz jest już dużo, dużo większa. To będzie ponad 2 sekundy, a więc na czwartym kółku wszystko zależy od tego, jak pojedzie Chris. W tej chwili bez błędów własnego Chrisa Sliver nie ma możliwości dogonienia naszego gracza. Jest co prawda odrobinkę szybszy na tej sekwencji, ale z kolei Krzysiek o wiele pewniej pokonuje ten przeskok, tę kolejnę. No i zobaczymy. To będzie moim zdaniem decydujące miejsce. Ta kolejna, do której właśnie się zbliżamy. Krzysiek jedzie znów perfekcyjnie, znów bez najmniejszego błędu. Zimny Iceman z Polski jedzie naprawdę świetnie. 2 sekundy różnicy i ostatnie okrążenie. Jeżeli teraz Krzysiek, odpukajmy to we wszystko, co się da, nie popełni żadnego błędu, to za moment to przełamanie nastąpi i będzie wybór mapy Slivera. Być może Krzysiek przeczuwał, być może rozgrzewka na tej mapie wyszła wyjątkowo dobrze, dlatego nie wykorzystał jeszcze Autopolis, czyli swojej najsilniejszej mapy. No i zobaczymy, za moment znów jest ta sekwencja ciasnych łuków, w których Sliver znów odrabia około pół sekundy, ale to jest mało, za mało i przeskok, kolejna, decydujące miejsce. Jeżeli Chris pojedzie to miejsce bez błędu, to będziemy mogli odetchnąć z ulgą, bo będzie dobra sytuacja wyjściowa. Znów tu zatoczył się lekko wóz Chrisa, ale to nie jest błąd, który może zadecydować. Nawet jeżeli Sliver zachował nitro, widzimy sekundę odrobił tu na tym przeskoku, ale to jest za mało, to jest za mało. Sliver, jeżeli nawet użyje nitro, nie, to już nie ma nic do powiedzenia. Krzysiek wygrywa tę mapę, jest przełamanie, jest 2-1. No i teraz, co zrobi Sliver? Jaką mapę wybierze? Czy postawi wszystko na jedną kartę i wybierze Autopolis, czy też zadecyduje inaczej i wybierze Portland? To już za moment. Samsung Euro Championship, finał Winners Bracket, Need for Speed Pro Street.